Antyradio i Warner Music Poland prezentują nowa płyta Green Day, Revolution Radio. Revolution Radio. Green Day już w sklepach. Patroni medialni MTV, Gitarzysta, Multikino, Antyradio.pl i Antyradio.
W studiu Antyradia w tej chwili dzieją się rzeczy naprawdę bardzo ciekawe, bo z nami Honorata i Mateusz. <laughs> Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak tylko poleciały pierwsze takty tej piosenki Still Breathing Green Day, no to się zaczęło. Opowieści, opowieści, jeszcze raz opowieści.
Dokładnie.
Jakaś gęsia skórka była, tak? Coś tam się pojawiło na plecach? Wspomnienia i przy okazji historia Armstronga, tak?
Tak, dokładnie. To ty opowiedz o historii Armstronga.
Tak. Tak, ta piosenka ma bardzo mocny wydźwięk, ponieważ jest to taka autobiografia Billy'ego, wokalisty, który, jak zapewne każdy fan wie, miał bardzo ciężkie przejście ostatnimi czasy.
Mhm. Mhm.
Dokładnie tak mniej więcej 4 lata temu, kiedy nagrywali trylogię, Billy miał problem z alkoholem, miał problem z lekami. I ta piosenka to jest właśnie jego historia, została wydana jako singiel dokładnie 4 lata później, w ten sam dzień, kiedy Billy poszedł na odwyk.
Mhm.
Więc to jest naprawdę bardzo mocna, bardzo głęboka piosenka.
Still Breathing, niech to trwa, nie?
Tak, dokładnie.
Tak, tak. On właśnie w tej piosence dziękuje tak naprawdę, że on ciągle żyje, bo jak sam przyznał, był już blisko tej drugiej
Mhm.
Już się witał, tak?
strony.
Honorata i Mateusz to są te nieliczne osoby, które już wysłuchały całej płyty Green Day'a w Antyradio. No i jak płyta?
Ja jestem ogólnie fanboyem, tak można powiedzieć. Jak kiedyś była Beatlemania, tak teraz dla mnie jest Green Dayomania albo Billyomania.
Mhm.
Słucham Green Day od 21 lat. Sam mam, no, od 11 lat, przepraszam, sam mam 21 lat.
Mhm.
I wszystko, co wydadzą, jest naprawdę dla mnie jakimś takim no, przeżyciem. Sam jak była ta premiera Bang Bang bodajże? Tak, w waszym radiu, to siedziałem jak na szpilkach,
Bang, bang.
Mhm.
skakałem po całym pokoju, bo jak dziecko się czułem, jak 10-letnie dziecko takie przed choinką.
Mhm.
Później wyszło właśnie Revolution Radio, a następnie Still Breathing, ten singiel. No i właśnie on sam jakieś flashbacki powoduje, jakieś tam wspomnienia, które no jednak znalazły ten czuły punkt. No i wywołują łzy, znaczy wywołują. Tam, jeśli ktoś jest jeszcze bardziej, powiedzmy, wrażliwy, to naprawdę jest no, taka mocna piosenka.
Dobra, to zapytam cię przekornie. Co ci się nie podoba w nowej płycie?
O, to jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre pytanie i na to chyba pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Chociaż nie, może tak.
Za krótka.
Tak, za krótka.
<laughs>
12 piosenek, za krótka. Po ostatniej trylogii Tak, ale po ostatniej
Przyjemności trzeba dozować.
Tak.
trylogii przygotowali nas do tego, że jednak były te trzy płyty i one miały po...
Też średnio około 12 utworów, no ale były 3.
Tak, ale jednak trzy płyty, były.
Mhm.
No i tak jak Billy mówił w wywiadach, które teraz udzielał przy okazji wydania Revolution Radio, ta trylogia była wydana w wielkich mękach, w
Mhm.
Mhm.
wielkich bólach, oni się do tego zmuszali.
Mhm.
Mhm.
Tak, pisali na poczekaniu.
Tak, i Tak naprawdę teraz z perspektywy czasu ja już inaczej patrzę na te płyty.
Mhm.
Nie podobają mi się aż tak.
Też o tym myślę, bo ja się zastanawiałem, czy ta płyta będzie równa, czy będzie nierówna, jeżeli chodzi o emocje, ale po tym, o czym rozmawiamy i o Armstrongu, ona nie powinna być równa właśnie, nie?
Nie jest równa.
Nie, nie, nie.
Aha.
Dla mnie zdecydowanie nie jest równa.
Jak rozmawialiśmy z kolegą właśnie słuchając tych wszystkich piosenek, tak stwierdziliśmy, że to jest tak jakby znaczy jakby zebrali 20 lat trochę w kupę, bo tam słyszałem trylogię, słyszałem 21st Century Breakdown, słyszałem American Idiot, słyszałem Nimroda.
Mhm. Aha.
Powiedzmy, to można nawet porównać do Insomniaka, nie ma takiej wściekłości, ale po raz kolejny zrobili tak naprawdę to, co chcieli.
Ale jak się słucha tej nowej płyty, ma się wrażenie, że oni idą trochę z muzyką, z duchem czasu muzyki, czy właśnie nie? Czy się cofają do tego okresu postpunkowego?
Nie, teraz tak jakby...
Tak jak zapowiadali zresztą.
Ja mam wrażenie, że magia Green Day'a, że to, dlaczego się Green Day wybił, to wiąże się z tym, że oni z każdą płytą pokazują nową odsłonę siebie.
Aha. Mhm.
I w tej płycie widać to według mnie bardzo, ponieważ ja jej nawet nie potrafię jej porównać do czegokolwiek, co wydali wcześniej.
Mhm. Nie, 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 nie.
To jest dla mnie zupełnie nowy rozdział, nowy Green Day.
Jakieś tam poszczególne piosenki może, ale nie całą piosenkę, nie całą płytę.
I tak jak powiedział Mateusz, że w tych piosenkach zebrali całą swoją karierę, no bo mamy też takie Outlast, które opowiada o tych dziecięcych latach Billy'ego i Mike'a, kiedy kradli radia z samochodów.
Mhm. Mhm.
Tak, i to jest tam powiedziane było, że to jest jakby przedłużenie Christie Road. I to było fajne, 92 Skarpionka.
Tak, tak. Tak, bo Christie Road też jest właśnie o tych samych...
Ja znam 4 utwory z nowej płyty, wy już znacie całą płytę. Czy ta płyta jest bardziej melodyczna, czy mi się wydaje?
Znaczy, wydaje mi się, że tak, bo tam jest...
Armstrong lubi melodię, on lubi w
Tak.
Tak,
ogóle dużą wagę przykłada
I to naprawdę słychać.
tak.
do prawdziwego śpiewania, tak?
Teraz, no kurde, to jednak widać, że oni poszli, poszerzyli jeszcze horyzonty, słuchając bardzo różnych gatunków muzycznych.
Aha.
To na pewno.
Słuchasz tam naprawdę, ty słyszałeś Who.
Ja The Who słyszałam strasznie w Forever Now.
Ja słyszałem w ostatnim, tak, a ja słyszałem w ostatniej na przykład piosence Ordinary World, słuchać na przykład Ediego Vedera z piosenki Society.
A no widzisz.
I to jest świetne.
Ordinary World, nagranie, które kończy płytę, zaraz posłuchamy tego nagrania. Zresztą to chyba do filmu było też napisane wcześniej
Tak.
Tak, o tym samym tytule.
nagranie, prawda? Aha.
Dokładnie. Zmienili z Geezera właśnie
Z
Podobno tak się
na...
Giselle.
Armstrongowi spodobało to nagranie, że powiedział, że musi być na płycie.
Tak. Szkoda, że nie ma Evil's Kind.
Tak, tak.
Zresztą też kilka razy podchodził do pisania tej piosenki.
To było lepsze. Ordinary World.
Aha.
To znaczy, no, ta piosenka powstała na prośbę reżysera filmu, bo miała być to piosenka, którą mógłby napisać sam główny bohater, czyli taki człowiek, który kiedyś miał zespół, ale teraz się ustatkował i tęskni za tym starym życiem, nie jest do końca szczęśliwy i Billy się jakoś odnalazł w tym
Mhm.
Ale bardzo mi się podoba jedna rzecz, jak teraz sobie tak zdałem sprawę, trochę mi się ta piosenka kojarzy z When It's Time, dlatego że ta piosenka jakby, tak, bo może nie brzmi podobnie, ale Wygląda tak, jakby znowu Billy śpiewał do Adrian.
klimacie. Z When It's Time? Mhm. O Adrian jest inna piosenka, której tytułu teraz nie pamiętam, ale
Sami państwo słyszą, co tu się dzieje. Oni by mogli tak godzinami, ale to fajne. Jeszcze pewnie spotkamy się w Antyradiu, bo to miło was się słucha i miło się obserwuje.
Koniecznie.
Dodajmy, że pół Polski się zjechało dzisiaj do studia, tak?
bardzo chętnie.
Tak, zgadza się.
Tak.
Tutaj Ciechanów, koleżanka
Lublin.
Lublin i Łódź, i Warszawa.
Lublin, przyjechał jeszcze Kwidzyn, Łódź, Warszawa, no i jeszcze tam inni ludzie, z którymi tam jeszcze nie zdążyliśmy zamienić słowa. O tak.
Płytę polecamy, to zrozumiałe, prawda? Bo jedna z tych płyt, które
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
polecać będzie Antyradio i wy także. I proszę.
Jeszcze mogę coś powiedzieć. Tak, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale tytuł albumu to Revolution Radio. Wszyscy myśleli, że będzie cała punkowa, a oni zniszczyli tak jakby te radio,
Zrobili rewolucję.
Mhm.
zrobili rewolucję tym, że nikt się nie spodziewał, że właśnie tak będzie to wyglądać.
Tak.
To było super.
Według mnie tak.
Super, no to czekamy. Oficjalnie premiera za tydzień, 7 października.
Zgadza się.
Mam nadzieję, że się wkrótce spotkamy, a być może przy kolejnym jakimś odsłuchu płyty, bo pewnie kolejne niespodzianki
Koniecznie.
Bardzo chętnie.
takie przed nami. Wielkie dzięki. Honorata i Mateusz dzisiaj byli z nami. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.